Chcesz zabić swoją pasję, zrób z tego swój zawód. W języku polskim pasja się kojarzy z byciem takim fantastą, człowiekiem oderwanym od rzeczywistości. John Maxwell w jednej ze swoich książek dotyczących właśnie skutecznej realizacji marzeń mówi mniej więcej o tym, że rzeczywistość nie jest wrogiem marzeń, jest wrogiem fantazji. Warto te swoje wyobrażenia zawsze konfrontować z rzeczywistością. W rzeczywistości szukać potwierdzenia, czy to, co ja sobie wyobrażam, w ogóle ma ręce i nogi. Przykład, chcę być zawodowym lektorem, idę do najlepszych lektorów w kraju, no po to, że chcę od najlepszych, nie od cioci na imieninach, nie od mamy, babci czy kolegi Kazika, usłyszeć, że rzeczywiście to, co reprezentuję sobą, ma potencjał do tego, żebym za jakiś czas był jednym z najlepszych lektorów w kraju. Miałem wrażenie, że niektóre osoby się troszeczkę ode mnie tak odsuwają, na zasadzie, że no, zdecydował się na to, na co ja się nie odważyłem nigdy w życiu. Za każdym razem
Budzisz w ludziach ich własne tęsknoty.
Dokładnie, dokładnie tak.
Jak się człowiek otacza tymi dużo wyżej i wyżej stażem i tym doświadczeniem właśnie w prowadzeniu czegoś własnego, to bardzo służy, bo to są tacy ludzie, którzy nie będą ci zazdrościć, którzy cię gdzieś tam pociągną dalej.
Jak się dociera do tych swoich mistrzów danej kategorii, zaczyna się z nimi rozmawiać, to się okazuje, że to są tacy sami ludzie jak my. Oni mają.
Często też okazuje się, że oni mieli więcej błędów i porażek niż na przykład osoba początkująca prób w ogóle.
Dokładnie tak.